Cześć, dzisiaj kolejny filmik z cyklu Laser gada o. I dzisiaj będzie to coś takiego, co działo się na boiskach słynnych lig w Europie.
EA Sports.
Zaczynamy sobie od ligi włoskiej, czyli co się tam stało.
It's in the game.
Znaczy, AC Milan, jak widzimy, przechodzi teraz dość duży kryzys i pada takie wielkie pytanie, czy to już nie jest wielkim klubem, czy po prostu po stracie tam Ibrahimowicza i jeszcze kilku graczy już nie gra tak dobrze. I zobaczmy, w tym roku wielki kryzys w AC Milan. Jeśli Rossoneri nie wygrają dziś z Cagliari, trener Massimiliano Allegri może stracić pracę. W tym roku minęło 30 lat, odkąd Milan ostatni raz spadł do Serii B. Trudno sobie wyobrazić, by to miało się kiedykolwiek powtórzyć, ale jak tak dalej pójdzie, nieprzypadkowo włoscy bukmacherzy zaczęli przyjmować zakłady na degradację Milanu. Za jedno postawione euro można zarobić aż 22. To niewielka różnica w porównaniu z ewentualnym mistrzostwem dla Rossoneri. Stawka Scudetto to 21 do 1. Więc widzimy, co się dzieje. No, nie wiadomo, czy to będzie możliwe, że zaczną grać. Zobaczmy Serie A, tabelę. Juventus Turyn prowadzi, ale ma 5 meczy i 3-punktową przewagę nad Napoli, a Napoli ma jeden mecz mniej. Napoli ma 4 mecze, 10 punktów, Lazio, Rzym i Sampdoria Genoa mają po 9 punktów. Dobrze, przejdźmy sobie teraz do Premier League. Zobaczmy, jak wiemy, Sławomir Peszko dobrze radził sobie w Wolverhamptonie, ale jeśli ktoś oglądał, grali ostatnio z Chelsea i po prostu Chelsea rozgromiło Wolverhampton 6-0. To była druga runda Pucharu Ligi. Więc no, dość rozgromili tutaj. Dobrze, zobaczmy, co tam jeszcze było. Gwiazda wraca po koszmarnej kontuzji. Jak wiemy, Wayne Rooney jest już w pełni sił, ale Alex Ferguson, gdy widzieliście, wystawi go do gry dopiero przeciw Tottenhamowi, czyli bodajże to jest w przyszłym tygodniu. Agnik nie zagra do końca sierpnia. Jak to takie, co to są za jakieś informacje? No i tutaj wiemy, jak to było. Był mecz z Fulham, 3-2 się skończył ten mecz. I strzał Rooney'ego No i Rooney chciał zablokować strzał Hugo Rodalegi, ale Kolumbijczyk nie trafił w piłkę, tylko zarył korkiem w nogę rywala, a Rooneya zniesiono z boiska na noszach.
Hi there, Alan Smith. Hi there to everybody from both of us, and welcome to this big match today. And this match features Borussia Dortmund. Well, we've got the hosts in fifth place in their league. Meanwhile, today's visitors are in 10th place in their league.
Teraz już chyba jest w pełni zdrów.
And in control of the game, Gustavo Apolonio.
Rooney już trenuje od ponad tygodnia z pierwszą drużyną. Lekarze nie widzieli przeciwwskazań, by wystąpił nawet w meczu z Galatasaray.
And it's a corner now.
Wygrali spotkanie 1-0 w Lidze Mistrzów w zeszłą środę. Także no może zagra. Dobrze, przejdźmy sobie do kolejnej ligi, to jest Premier Division.
Marcel Schmelzer.
Real Madrid wreszcie po kilku stratach punktów
Sven Bender. Blaszczykowski.
w piątej kolejce Premier Division wreszcie pokonał 2-0 na wyjeździe Rayo Vallecano.
Sven Bender. Well, he never stops running. Never.
Bramki strzeli Karim Benzema i Cristiano Ronaldo z karnego. Dobrze, to jest dzięki temu zwycięstwu podopieczni Jose Mourinho awansowali na 7.
Riccardo Montolivo. Here's Ambrosini.
miejsce w tabeli. Do Barcelony tracą nadal jeszcze 8 punktów, więc no jest to sporo, a Katalończycy radzą sobie na razie doskonale.
Well, the team relying on its defenders to keep out this. He's had a good swing at that one. And that's going to be a goal kick.
Mają wszystkie wygrane, mimo że w tym ostatnim meczu dość ciężko im szło z Granadą.
Blaszczykowski.
Tutaj mamy tabelę, FC Barcelona 5 meczy 15 punktów, a Sevilla, Malaga i Mallorca mają po 11 punktów.
Sven Bender.
No dobrze, więc jedziemy do następnej ligi, jest to Bundesliga.
Good pass.
Niesamowity mecz
Takes the shot off. And in the end, he's rather topped the shot.
Łukasza Piszczka.
Yeah, and his technique let him down there.
Strzelił gola i asystę w niesamowitym meczu Borussii z Eintrachtem, który mecz zakończył się wynikiem 3-3.
It was a good opportunity, but couldn't get his feet sorted out.
Miał być bardzo trudny mecz dla mistrza Niemiec i taki też był naprawdę.
Borussia Dortmund on the ball. They've worked hard to get it there. Into the attacking third.
Nawet jeszcze do przerwy wydawało się, że Borussia Dortmund bez większych problemów pokona Eintracht Frankfurt, ponieważ mistrzowie Niemiec po pierwszej połowie prowadzili 2-0 dzięki rewelacyjnej grze Łukasza Piszczka.
Can go into the middle here from the cross. Blaszczykowski. Good ball.
Prawy obrońca najpierw strzelił pięknego gola, a potem wypracował jeszcze bramkę Marco Reusa.
Defenders need to be careful here. They've got to be vigilant against opponents such as this.
I zawodnicy Jurgena Kloppa w znakomitych humorach zeszli do szatni. Ale czy to było wskazane, aby w tak dobrych humorkach zejść do tej szatni?
Slides in. Good pass.
Byli chyba zbyt zrelaksowani, według mnie.
Kane.
Dobrze, na drugą połowę goście wyszli zbyt wyluzowani i już po 6 minutach był remis na 2-2.
Blaszczykowski. Stopping the pass, getting through with good piece of anticipation.
6 minut.
Mario Götze.
Zawodnicy Eintrachtu rzucili się na piłkarzy Borussii i chyba sami się nie spodziewali, że tak szybko zdobędą wyrównanie.
Blaszczykowski. Possession given away once more.
Naprawdę, po pokazie gry od 45 do 51 minuty nikogo nie powinno już dziwić, że w pierwszych czterech meczach zdobyli komplet punktów i zostali najlepszym beniaminkiem w historii niemieckiej ekstraklasy, gdzie beniaminek zremisował 3-3 i w ciągu 6 minut strzelił dwie bramki.
Good ball. He's in quickly there, crisply too. And there is some backup for him in this position. Boateng! Great opportunity. Oh, he hasn't dealt with the danger totally. With his head, and it's a block away by the defender. And the possession figures are quite intriguing.
Takim przeciwnikiem jak Borussia, a więc nie jest to łatwe.
Here's Bonera.
Więc dobrze, co tam jeszcze na boiskach Bundesligi?
And this is going to be a throw. Now Ambrosini.
Co to jest? Claudio Pizarro z rekordem.
They're passing it well here.
No nie znam się to dobrze.
Oh, in goes the cross.
Peruwiański piłkarz Bayernu Monachium Claudio Pizarro prowadzi w
Keeper comes with the punch. Great chance. Here's an opportunity maybe.
klasyfikacji, przepraszam, obcokrajowców pod względem występów w niemieckiej ekstraklasie.
It's a corner. I think the referee's going to produce the card here.
Napastnik pojawił się we wtorkowym meczu z Wolfsburgiem w
It's only a yellow one, but was a bit reckless.
Yeah, I think so.
79 minucie i był to jego 337.
He's walked away. He's having no complaints. The player, he accepts it.
występ w Bundeslidze.
And here's the shot. Well, his teammates encouraging him despite the miss because he gave him a golden opportunity.
Bayern wygrał wtedy mecz 3-0 i umocnił swoją pozycję lidera. Dwie bramki zdobył Chorwat Mario Mandzukic, którego w 79 minucie zmienił właśnie
Ah, didn't he just? It was a lovely, beautifully weighted pass, and to his credit, he took it on first time, which he had to do.
No sign really of which of these two sides is going to pull away.
Pizarro. I dzięki tej zmianie Peruwiańczyk zanotował 337 występ w
And they're both striving hard to do that with the number of shots that they've had.
Yeah, and if it carries on like this, it might just be decided on which goalkeeper's in the better form.
Bundeslidze. Wyprzedzając mających o jeden mecz mniej Brazylijczyka Zé Roberto z Bayernu Leverkusen i Gruzina Levana Kobiaszwili. No wyprzedził ich, jak na razie prowadzi.
They should be very solid at the back today because this guy in particular has been in great form.
A tutaj przygoda była jego w 1999 roku
Well, there's nothing better than seeing a defender in this kind of...
And he takes the shot.
w Werderze Brema.
He's had a crack.
Well, he's missed it, hasn't he?
Zadebiutował wtedy w tym roku i 2 lata później od razu przeniósł się do
What a good chance that was for him.
Well, we're still level here, and we're going to have a substitution.
Bayernu Monachium, w którym występował do 2007 roku.
Is this the way to alter the match in their favour?
Po nieudanej przygodzie z Chelsea z powrotem wrócił do Niemiec i występował w Werderze Brema, z którego w maju znowu przeniósł się do bawarskiego klubu, czyli Bayernu Monachium.
Emanuelson. Played forward with, well, he has a go, and he's taken the chance beautifully.
Dobrze, przejdźmy sobie do następnej ligi, Ligue 1, czyli
No wonder they're celebrating. They've finally beaten the goalkeeper who has been in top form.
Yeah, so no blame attached to him.
Liga Francuska.
I mean, you couldn't expect him to keep stopping them.
Dobrze, Ibrahimowicz nie ma gdzie mieszkać, chyba kupię hotel.
So after the goal, we've opened the scoring here, 1-0.
Kapitan piłkarskiej reprezentacji Szwecji Zlatan Ibrahimowicz, grający od lipca w Paris Saint-Germain, od pierwszego dnia pobytu w Paryżu mieszka w hotelu, który mu się tak spodobał, że rozważa kupno luksusowego obiektu, aby się nie wyprowadzać.
Blaszczykowski. Options available on the bench for the away side today. Fighting to win possession. Got the midfield players back behind the ball as well. Could get his cross in now.
No więc cytuję wypowiedź Ibrahimowicza we francuskich mediach szwedzkich dziennik.
This is the chance.
Co prawda Paryż oferuje wiele świetnych lokalizacji, lecz nie mogę znaleźć mieszkania, które by mi się podobało, a moja
Here's the chance. They've scored. That's a magnificent goal, and it has been coming.
Yeah, they've got more players capable of picking out a pass and creating a chance, haven't they?
rodzina czułaby się w nim dobrze. Z kolei hotel, w którym mieszkam, jest idealny i tak się do niego przyzwyczaiłem, że go chyba kupię.
Well, that has made it 2-0.
Więc ma troszkę pieniędzy.
Kane.
No, I przypuszczam, że znając takie piłkarskie przygody, to właśnie kupi ten hotel.
First touch was good, but he's got to work hard to keep the ball. And Gustavo Apollonio has seen something here that he really doesn't like.
Jak widzimy, PSG gra świetną formę ma teraz. Jest no w lidze radzi sobie dość dobrze, ponieważ ligę na pierwszym miejscu jest Olympique Marsylia, na drugim z kompletem 18 punktów, na drugim miejscu Olympique Lyon z kompletem 14 punktów, na trzecim miejscu Paris Saint-Germain i FC Lorient z punktami, które mają po 12 punktów.
Well, the manager will be delighted with the way his team have played so far, but he's going to make a substitution here just to hope that he can retain this lead. Wonder what the planning is. Oh, a quick shot here, off target.
Dobrze, i teraz przejdźmy sobie do Ekstraklasy. Mamy pierwszy tutaj temacik. Legia zawiesiła współpracę z kibicami, ponieważ był to w wyniku wybryków chuligańskich, jakie miały miejsce w piątkowym derby z Polonią w piątej kolejce T-Mobile Ekstraklasy, bo to dość głupie zachowanie.
Keeps it going well. He's got support through the middle. It's good work from the goalkeeper. Confident, aggressive play to come out and take command.
No dość głupie w związku z wydarzeniami, które miały miejsce podczas meczu derbowego rozegranego na stadionie Legii Warszawa w dniu 21 września 2012 roku.
Nocerino. Well executed. Slipped past his man now. That's a shame for him.
Klub poddaje wątpliwość dobrą wolę Stowarzyszenia Kibiców Legii, SKLW w skrócie, w rozmowach oraz możliwości skutecznego przeciwdziałania przez ich przedstawicieli skrajnym zachowaniom na Żylecie jest zmuszony zawiesić współpracę ze stowarzyszeniem.
Worked hard to get into that position, but crossed it straight at the goalkeeper. Quick ball. Well, it was a good prospect there for the attacking team, but the ball winners got it back for them.
Można przeczytać w oświadczeniu wydanym przez Legię.
Good pass.
No tak, dobrze, co jest jeszcze? Trener Piast Kotorowski dalej siedzi na ławce, Lech stawia na Butricia.
Good ball. Well, the other players have just lost it there, and now the opposition can counter-attack themselves.
Więc pamiętajmy, jeśli ktoś oglądał, za błąd popełniony w meczu z Pogonią Szczecin Lech stracił 2 punkty.
That's a good pass.
Więc no, ale nadal Buric utrzymał miejsce w pierwszej jedenastce. Tabela główna wygląda tak. Widzew Łódź 13 punktów, Legia Warszawa i Lech Poznań mają po 11 punktów i Śląsk Wrocław 10. Tabelę zamykają GKS Bełchatów, który ma aktualnie 0 punktów i Zagłębie Lubin z 1 punktem.
He's a very good individual. In on the slide.
Więc tak, w tle widzicie rozgrywkę. Dość mi się wydaje, że dobrą, nie wiem jak wy.
So a reasonably comfortable margin of victory. The final whistle has gone, the game is finished, and the final score is 2-0.
Z FIFA 13 pamiętajcie, że jutro premiera, wreszcie, wreszcie, wreszcie premiera. I będą filmiki, ja nagram kilka filmików w czwartek i będę je wrzucał przez te kilka dni, więc czekajcie z niecierpliwością.
Well, you've got to get game time to get your side into some sort of shape, and I think it's been very useful here. It will go down as a defeat, but it's not one that
Cześć!